Siemanko, witam was bardzo serdecznie, jestem Sou later, a to jest gra z wyspy gier Ognisty Chłopak i Wodna Dziewczyna jeden. No, gra polega na tym, że musimy przejść przez ten świat dwoma postaciami. Jak sama nazwa mówi, jest nim Ognisty Chłopak i Wodna Dziewczyna. Tutaj mam pierwszą przeszkodę. Ognisty chłopak może przejść przez ogień, ale nie może przejść przez wodę. A dziewczyna wodnista na odwrót. I musimy zbierać te diamenty. Dobrze. I teraz ten. Uuu, za późno skoczyłem. Jest to pierwszy poziom. Pamiętam tę grę jeszcze ze szkoły. Grało się na przerwach z kolegami. We dwóch jest fajnie, bo teraz to muszę i tym, i tym sterować. Aha, a dla zielonego nie może ani ten, ani ten. E, pilnuję się, żeby znowu troszkę za późno nie skoczyć. Lepiej troszkę wcześniej, bo zawsze przyszko- yy, przeskoczy. Dobra, ta wskoczy, ten. Tak, i współpracują razem. Teraz ta przytrzyma, a ten wejdzie. E, chwila, chwila, chwila. Ten odblokuje. Eee, ten wejdzie. Aha, no po, <laughs> po co ja to robiłem? Ten przytrzyma. A tamta tamten przytrzyma na górze. I... Aha, puścić. Puścić. Kurde, mylą mi się przyciski. I teraz ten sobie wejdzie. Okej. Teraz musimy to przepchać. No, dziewczyna sama pcha. <laughs> Niezbyt dżentelmeńsko. No, skaczemy. Teraz ty. No i mamy poziom zaliczony z ilością wszystkich diamentów. Eee... Okej. Weźmiemy sobie drugi level. Okej, chłopak dołem, dziewczyna górą. I teraz na odwrót.
O, wow, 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 po kolei. Fajna gra na wyspie gier. Wrzucę wam linka w opisie. We dwóch jest jeszcze zabawniej. Logiczna, trzeba pomyśleć. Jak co, no w tych etapach jeszcze nie, ale później będą różnego rodzaju lasery, więc... O, tu jest ciekawe. Bo to się rusza. Bardzo fajne. Teraz tam będziemy mieli trudniej, bo wtedy stała. Okej. Wow, wow, wow. O, z tą jest gorzej. Nie chce mi się od nowa levelu powtarzać. Dalej, wyprostuj się. Dobra, tym już dojdę w tym czasie. Mhm, no nie dojdę. Chyba że... No właśnie. Dobra, skaczę. O, wow, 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 udało się. No i doszliśmy. Eee, kurde, mylą mi się przyciski. Aha, odwrotnie. Nie, dobrze. Okej. Zagramy sobie jeszcze jedną mapkę. A następną, jak będziecie chcieli, to w następnym odcinku. No, widzimy już tutaj trudniej. Najpierw tym sobie dojdę kawałek, potem tamtym. Tamtą dziewczyną. Diamencik. Okej, dziewczyna ma pierwszeństwo, to najpierw dziewczyną pofrunę. O, no jakie fajne. Okej, tam już pewnie będzie trzeba współpracować, czy nie? Ale teraz pójdę... O, i trzeba uważać, żeby nie spaść. Okej, tutaj już mogę. Okej, teraz to, żeby nie zwalić levelu. Bierz! Okej, i następny level mamy zaliczony. No dobra, to będzie na tyle w tym odcinku. Następna, czwarta mapka już w następnym, jeśli będziecie chcieli. To wita, żegnam się z wami. Narka.